No siemanko, to znowu ja, witam serdecznie, Michał z tej strony moneymakesmoney. Kochani, dzisiaj chciałbym Wam pokazać jedną giełdę, którą wcześniej już w sumie Wam pokazywałem, jednak udało mi się wynegocjować tutaj kilka bonusów, które myślę, że będą dla Was bardzo przydatne, a przy okazji możemy powoli sobie budować pozycję w ich tokenie giełdowym. Także zapraszam na intro, a później Wam wszystko objaśnię. Chodzi mi o giełdę MEXC Global, która ma tutaj kampanię dla nowych userów. Kampania będzie trwać 16 dni i 11 godzin. Mamy tutaj taki formularz, który trzeba wypełnić, ale to wrócimy sobie do niego później. No i mamy tutaj 4 bonusy. Więc pierwszy bonus. Pierwszy bonus to jest Trading Fee Discount, czyli po prostu mamy 10% zniżki na każdą prowizję tradingową, czyli jeśli tradujemy, po prostu płacimy mniej. Drugi bonus to jest First Trading Reward, czyli jeśli będziemy tutaj tradować, to również otrzymamy bonus. I tutaj jest tak, w ciągu tych 16 dni, jeśli nasz bonus będzie większy niż 50 dolarów, a wolumen, jaki tutaj wypracujemy, czyli będziemy kupować lub sprzedawać, będzie większy niż 200 dolarów, to dostaniemy 10 dolarów USDT. Później trzeci bonus. Ten bonus to jest bonus za depozyt, więc jeśli w tych 16 dniach zrobimy depozyt ponad 1000 dolarów, to dostaniemy bonus w postaci 50 dolarów USDT, ale ten bonus jest do wykorzystania na rynku futures, niestety. Kolejny bonus, tutaj również futures. W ciągu tych 16 dni, jeśli nasz wolumen na właśnie rynku futures wyniesie więcej niż 2000 dolarów, więc trzeba jednak tutaj trochę potradować, dostajemy kolejne 20 dolarów USDT również na rynku futures. No i tutaj są opisane zasady. Account net deposit, czyli te pieniądze, które wpłaciliśmy, minus te, które wypłaciliśmy, czyli przez te 16 dni nasz depozyt musi zostać na tej giełdzie.
Poza tym tutaj mamy jeszcze 20% zniżkę, jeśli używamy tokena MX do płacenia fee. Tak samo się dzieje na przykład na Binance czy na KuCoin, jeśli mamy BNB albo KCS i używamy go do właśnie płacenia fee, to wtedy płacimy mniejsze fee. A poza tym ten MX to jest token, który ma bardzo dużą użyteczność tutaj, bo możemy głosować na różne airdropy, mamy różne launchpady, MDE, kickstartery, czasami wystarczy tylko kliknąć, zamrażamy nasze tokeny na jeden dzień i później dostajemy jakiś mały airdrop. Ta giełda akurat nie jest tak bardzo popularna, jak ostatnio stał się popularny Bybit, więc no tutaj wydaje mi się, że będziemy mieć większe szanse. Ja tylko dostałem dwa Kickstartery, które oczywiście wymieniłem później na MX-a, także sobie powoli buduję tą moją pozycję MX. Te bonusy, które są Wam przyznane na futures, tych bonusów nie możecie wypłacić, możecie nimi tradować i są one ważne przez 30 dni. To, co zarobicie tradując tymi bonusami, jest oczywiście wasze i możecie to sobie wypłacić. Więc to jest po prostu ten bonus, to jest taka pożyczka, której później nie musicie spłacać. Dobra, wypełnijmy sobie teraz ten formularz. Ja go jeszcze nie widziałem, szczerze mówiąc. A formularz jest bardzo prosty, wystarczy tu dać tylko ten MX UID i nasz Telegram. W ogóle to również trzeba tutaj zrobić KYC. Oczywiście teraz w każdej giełdzie trzeba zrobić KYC, tylko te zdecentralizowane jeszcze. Póki co nie pytają nas o naszą tożsamość, ale nigdy nie wiadomo, jak to się skończy. Tutaj ten numerek, który widzicie tutaj, to jest właśnie ten UID, czyli User Identification Number albo coś takiego. No i dobra, zapisaliśmy się na kampanię. Link oczywiście będzie w opisie i tutaj możecie sobie obczaić, ile tutaj jest opcji tych earn. Launchpady akurat nie są żadne teraz aktualne. Wszystkie już się skończyły. Było tylko 4 na ten moment. Ale ten Kickstarter tutaj niedługo będzie jeden. Za 10 godzin się zaczyna. Tutaj jest opisane, jak to trzeba zrobić. Nie trzeba robić żadnego wolumenu. Wystarczy po prostu zastejkować nasze tokeny MX i później one zostaną odblokowane po mniej więcej godzinie i te nagrody zostaną rozdystrybuowane pomiędzy uczestników, więc bardzo proste. Na ten moment jest to token SON. A poza tym, jeśli tutaj nie dzieje się akurat nic na platformie, no to wchodzimy sobie na ten MX DeFi i tutaj możemy sobie zastejkować te tokeny MX na 35% rocznie. Tutaj mamy drugą opcję, token MCT, ale nie znam tego tokena. Dość fajne APY, ale wiecie, z czym to się zwykle kończy to APY. Więc można to tak zrobić, że tutaj jeśli zarobimy, bo oczywiście stejkując tego MX-a będziemy zarabiać token MCT i później ten MCT możemy wrzucić tutaj na ten staking. I tutaj mamy kilka takich tokenów.
Tak jak widać, na niektórych coinach APY jest naprawdę wysokie. Jednak no, COVID Doge. COVID Doge ma 0, już jest po COVIdzie. Staking. Tutaj mamy locked staking i flexible staking. Mamy tutaj bity nasze. No i dobra, to by było na tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie, zostaw jakąś łapkę w górę. Siemanko, pozdrówki, yo!
Oh baby, all that I want is for you to hold me. Oh baby, kiss me, tell me that you'll stay the night. Oh baby, oh baby, oh baby, oh baby.